Dobry wieczór, z tej strony Kumajka. Widzowie często zwą mnie profesorem.
Taki, o, jestem mądry!
Na kanale gramy sobie w Gothica.
Graj tylko w Gothica, bo k***a najlepszy, inne gry są chujowe.
O. Rozmawiamy od czasu do czasu z widzami. Czekaj, co? A także zdarza nam się pośpiewać.
Don't stop me, don't stop me. Tada!
Gramy wyłącznie na najwyższych poziomach trudności.
Ale mnie zeskamowali, ale mnie zeskamowali tym wskrzeszeniem. Scumbag.
Speedrunujemy gry.
Się leży, bo mamy dobry czas, a ty psujesz wszystko!
Od czasu do czasu zdarza nam się też potańczyć. Zapraszam na pogaduchy na żywo z profesorem na kanale Twitch, a także do oglądania materiałów dodatkowych na kanale YouTube. Link w opisie. To co? Widzimy się na streamku? Do następnego. Pa pa!
Przed rozpoczęciem wysyłania wiadomości zapoznaj się z treścią regulaminu dołączonego do czatu lub skonsultuj się z moderatorem lub innym widzem, ponieważ każde słowo niewłaściwie zastosowane może oznaczać bana lub timeouta.
I niech Ulumulu zawsze będzie z tobą.